Dobry wieczór. <laughs> Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terraria jeden cztery i wracamy, wracamy do naszej gierki ukochanej. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będzie ten obiecany golem, tak jak już wcześniej zapowiadałem. Może jeszcze Solar Eclipse, bo wiadomo, że jak jest już ta plantera pokonana, to i jest Mofron. A jeżeli jest Mofron, to mogą być Mofron Wings, albo po prostu mogą być przedmioty z Mofrona. Dobra, więc tak, co chciałbym wam pokazać? Chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Mam włączoną minimapę, a to nie przez przypadek, nie przez przypadek, bo oto waszym oczom ukaże się zaraz coś, czego ludzkość jeszcze nie widziała. Coś, na co ludzkość nie jest gotowa. Także uwaga, uwaga. Witam. No, więc no. <laughs> Pomyślałem, że wypadałoby zrobić w końcu domek dla Trafla, jako że potrzebuję autohammera. Na co potrzebuję autohammera? Dokładnie tak, na Shroomite Armor. I wybudowałem coś pokroju... Nie mam pojęcia, co to jest, <laughs> naprawdę. Nie mam pojęcia, co to jest. Chciałem, żeby to była jakaś jego taka planeta, coś, co jest oderwane od ziemi, takie jakby korzenie tutaj są. Wiadomo, że to nie jest coś niesamowitego, jakoś nie upiększałem. Ja nigdy nie byłem dobry w budowaniu, ale nie chciałem po prostu na ziemi stawiać błota i żeby sobie było i żeby sobie stało. Dlatego sobie zrobiłem no, taki domek dla niego. Witam cię serdecznie, Agarik. I Agarik, od ciebie chcę autohammera, a będę... Chryste. Panie. Nie mam pieniędzy. Wiecie, dlaczego nie mam pieniędzy? Bo ja sobie Clentaminator kupiłem, który kosztował mnie platynę siedemdziesiąt gdzieś, także tak zwany fail. Nigdy latawca jeszcze w tej grze nie puszczałem. Siup, no lata sobie. Ślicznie. Więc tak, trzeba będzie coś posprzedawać. A powinienem mieć jakieś rzeczy do sprzedania, no. Cyk, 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 cyk. Nadal nie mam pieniędzy. Pozostanie jeszcze sprawa w ogóle znalezienia templa. Gdzie on może być? Tu nie. Raczej nie będzie go, raczej na pewno. Tu coś może być, tu coś może być. Tu raczej nie będzie, wydaje mi się, że już bym to widział. Tu też może być dżungla, znaczy na pewno tu jest dżungla. I wydaje mi się, że gdzieś tutaj to będzie. Wydaje mi się, że to, tu, tu, tu już bym to widział gdzieś, ale wydaje mi się, że właśnie ta twierdza będzie gdzieś tu w tym rejonie, dlatego go będę jako pierwszego przeszukiwał. Ale na razie nie mam pieniędzy. O, mogę na przykład I U w Cthulhu ubić dwa razy. Pieniądze się mnożą, pomnożyły się. dziewięćdziesiąt trzy, Boże, dziewięćdziesiąt cztery potrzebuję. Chcesz to kupić? Coś muszę tu mieć przecież do sprzedania. To ci mogę sprzedać, bo mam pięć tego. Świetnie. <laughs> Jest autohammer. Witam bardzo serdecznie, autohammerka. Więc mamy autohammerka, będziemy mogli sobie zrobić elegancko Shroomite Armor. Tylko gdzie ja to mam postawić? A mówiłem, że miejsca mi nie zabraknie. Mówiłem. Powiedział, że miejsca nie zabraknie. Mówił. Co to za gówno mi tu stoi? Wetto zabieraj. Meat Grinder, W, W. Tutaj Auto Hammer Grinder co najwyżej. Poza nagraniem pozbierałem sobie troszeczkę chlorofajtu, a żeby sobie było, a żeby ten właśnie chlorofajt został użyty do zrobienia shroomite barów i pozbierałem sobie jeszcze grzybków. Dużo grzybków. <laughs> Ten biom obrobiłem, ten biom obrobiłem, ten też obrobiłem i ten też obrobiłem, więc no. <laughs> Troszeczkę tego zebrałem i robimy sobie te shroomite barsy. Ze wszystkiego jak leci. sześćdziesiąt osiem to powinien być cały set, tylko teraz pytanie, bo właśnie Shroomite Armor ma jeszcze te hełmy dodatkowe, a ja chciałbym dropnąć tego kanona z Frost Moona, bo też wypadałoby ubić Frost Moon i Pumpkin Moon, jako że planterka została ubita, ale najpierw zrobimy sobie to, zrobimy sobie to i mamy dwadzieścia sześć, ale jako że idziemy na golema z naszym tactical shotgunem, który bije pociskami, no to zrobimy sobie to. Wiadomo, że jak się ruszamy, to jest tego mniej, ale jednak no co, no zrobię sobie, żeby sobie było. Jeżeli niektórych zbrój nie będę używał, to ja chcę mieć je dla siebie. Tutaj jakby, no nie wiem, taka historia. Każda z tych zbrój ma swoją historię, nie? Jakby chodziłem w nich, sobie człowiek powspomina, jak to było przez całą serię. O Boże, a ja hoverboarda mogłem sobie zrobić w sumie. Dobra. Pies to strał. W ogóle też poczytałem o tym moncie statku. Dobra. Ja nie mam na co narzekać w sumie, bo chciałem bić ten Solar Eclipse, a jako że teraz mi się trafił, to jeszcze lepiej. Dlatego teraz oczekujemy na Mofronka, żeby... Ty mi Wizarda zostaw, Ruro. Ale oni mi się po tych N P C przejadą, taka masakra nastąpi. Dlaczego? No proszę, zostawcie mi panią zoolog. O! <laughs> Poseidon. O, Mac też zrobił. Cześć, siemanko. Uuu, witam, Death Cycle. Uuu, Sicle. Ja to zawsze uwielbiam w Terrarii, przysięgam. Dajcie mi tego szkodnika latającego, wielkiego. <laughs> Co jest? Widzieliście to? Czekaj, co? Dobrze, pirat, broń się, pokaż dominację. Pokaż mi maskę świń. On czeka. Dawaj Nailguna. Daj. Oj, ała. Nie dał. Ten też się lampi. On czeka. O, jest! Jest robak! Jest robak pierwszy! I Jojo dostałem. O, maskę jeszcze dostałem. Z One Fly. O, jest! Jest! Siups! Jojo! Świetnie. Experience. Z gierki. <laughs> No bez jaj, że to teraz tu będzie stało. No co ty gadasz? Gwóźdź programu. Czajcie żart. O, Nailgun! Witam, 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 witam. No tylko szkoda, że tych skrzydeł nie dostałem z Mofrona. To akurat mnie boli strasznie. Szczerze? Dosyć średnio. <laughs> Jest tylko ten Nailgun. Z Mofronów dwa joja. No takie... No i po zaćmieniu. Ocena? Bywało lepiej. <laughs> Nailhead tutaj jest do zabicia. A z niego...
Nimble na dodatek. Idziemy do Arms Dealer. Idziemy na piechotę do Arms Dealera, bo połowa wioski wybita przecież została, zapomniałem. <laughs> Tak o, nail tutaj. Tu, tu. Boże, trzeba to wyrzucić. Nie mamy niestety masek. <laughs> Dzień dobry, dziewięćset sześćdziesiąt, dzień dobry. Nie, nie rób tak, nie rób tak. Ej, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Night Edge? Mogę sobie True Night Edge'a zrobić. Soli. Broken jeszcze na dodatek. Świetnie, ślicznie. Ale Excalibura nie zrobię jeszcze, znaczy True Excalibura, bo tak o, nie mam Chlorofite'u, a i tak bym potrzebował tego Broken Hero Sworda, żeby ogólnie zrobić yy, Terra Blade'a, bo Terra Blade'a chcę sobie jeszcze zrobić, także no. Dobra, idziemy szukać czego? Idziemy szukać grubego, albo nie. Tych Daybloomów teraz nie zbiorę, bo to noc jest, nie? Bez potek nie chcę się rwać na to. A, dobra, spróbujemy bez regeneracji za pierwszy raz. Co mi tam, no pff. Plantera się spłakała, za pierwszym razem poszła tak o, cyk, cyk, wiadomo. Czyli tak, gdzie ja chciałem szukać? Tu, w tych rejonach. Po prostu będę pewnie biegał z Rod of Discordem, będę sobie strzelał, o tak o, i będę sobie szukał. O, ciuchcią mogę się nawet podwieźć. Mhm. Zaraz się podwiozę do grobu, najpewniej. Istnieje duża szansa, że się wysram zaraz <laughs> od czegoś. No gdzie ta twierdza może być? Chyba że po prostu going deep. No dobra, przekopię się po prostu jakoś. Zobaczy, a w sumie nie muszę się przekopywać. Witam. Stan H P. Źle się dzieje. Cześć. Czyli jest twierdza upragniona, to mi się podoba strasznie. Czyli idziemy tutaj w górę, w górę, w... O Boże, dobra, to przekopujemy się. O, mogę iść tutaj. Eee, any wejście. Okej. <laughs> Okay. Ej, czy ja naprawdę muszę ten ekwipunek mieć zawsze zapchany? Bierzemy sobie płytkę do rączki i dezaktywujemy wszystkie pułapki. Proszę bardzo, cyk. Achievement nawet dostałem. <laughs> Muszę sobie poprzestawiać to na razie coś takiego, żeby wszystko mieć pod ręką ładnie. Witam tubylców. O! Pieniądze. W sumie nawet nie muszę z płytką chodzić, bo to widać mnie. Już czekają, już czekają. Już przestaniesz bąsować. Oj, dużo tu tych pułapek jest. <laughs> Co by nie mówić. Dwa power celle, dwa bicia już będą. Elegancko, elegancko. No Boże, czemu ja daszuję w to, no? Będę mógł sobie przyzwać Eclipse, jeżeli naprawdę będzie mi zależało na biciu... Po... Nie wiem. Ta muzyka tak mi się z tą konsolową kojarzy. Takie feelsy, tak... No takie fajne uczucie strasznie, no. Co by nie mówić. Ale co by nie mówić, muszę też chodzić na pustynię, żeby się tu teleportować. Świetna sprawa, naprawdę genialna. <laughs> O, to ten slime z głupią mordą, przepraszam, że cię zabiłem. Właśnie, jak to mój bestiariusz wygląda? sześćdziesiąt procent mam? Serio? Sporo całkiem, nie wiedziałem, że sześćdziesiąt procent będę miał. Ale no, tutaj jeszcze trochę tego jest. Nie wiem, czy będę robił sto procent bestiariusza. Znowu w tym samym miejscu on spazmów dostaje. Zgadując po mnie, to raczej nie dokonam tego. Że ja jeszcze muszę się przekopywać. Dramat w tych czasach, dramat. Dobra, i tu rura do przodu biegniemy. Powolutku, Witeczku, powolutku. No i widzisz.
Bo tu jeszcze była płytka, faktycznie. Tutaj jest chyba płytka, nie? No, pewnie, że jest. A, do Voidbuga faktycznie mi to wszystko idzie. Ja mogę do Voidbuga rzeczy wdupczać. Dobra, desant wszystkiego, co mam w ekwipunku, na co mi to? Cyk, okej, świetnie. Przytulę, drugi też. Boże, ile można chodzić tutaj? No, kto to wymyślał? A mogę tak jakby dotrzeć już tam, gdzie chcę dotrzeć? Proszę. Może jeszcze się okaże, że ja nie będę miał tej sali, to już w ogóle bym śmiech. O, dobra, witam. Szybko teraz to wyczyścić i z przeciwników, i z pułapek. Dwie kluczowe rzeczy, ale wydaje mi się, że pułapki bardziej by mi zagrażały. Oświetlić tutaj wszystko ładnie, żeby było oświetlone elegancko. Żebyście wszystko widzieli, moją śmierć Full H D cztery K. Tutaj są dwie. Tutaj to w ogóle do niczego nie jest podłączone. Elegancka gra, naprawdę świetny game design. O, tak powinno być kit i wydaje mi się, że powinno mi pójść jakoś. Dlatego się tutaj respi, to jest nieporozumienie jakieś. Kładziemy sobie ognisko, cyk. Kładziemy sobie latarenkę, cyk. Chociaż nie, chwila. Cyk, witam. I pójdę sobie po te deblumy, które mam tutaj. I szybko zrobię sobie regenerację. Wracamy do dungeonu. Siup. I lejemy się z potężnym dziadem. Pierwsze co? Rączki. No czemu te lizardy się tu respią? Moim największym zagrożeniem będą te fireballe i tak naprawdę te lizardy. I nie powinienem tak blisko podchodzić do tego. Dobra, pierwsza łapa padła, elegancko. Nie, tak blisko, tak nie, tak Witeczku nie, tak nie podchodź, tak nie podchodź. Boże, ale łapę wyciągnął, wystawił. Nie zbafowałem się, by the way. Okej, i teraz bijemy mordę. A chwila, gdyby z Nailguna trochę pobić? Chociaż nie. Jak to ora potężnie, jeju. Ej, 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 co jest? Naprawdę? Wiecie, co mnie najbardziej w tej walce irytowało? Że mimo wszystko te lizardy mi się respiły, co jest strasznie niefajne. Boże, niefajne jest też to, że będę musiał... W... Eee, Dalmatyńczyk! Wszystko jest fajne jednak, nieważne. Najgorsze w tym wszystkim było to, że wszędzie tam były lizardy. Trochę niefajna sytuacja, jakoby... O, mimik, cześć. Jakoś ta skrzynka dziwnie stała, co mi dasz?
Magic Dagger, okej.
No niefajnie dosyć, taki klop się zadział, więc trzeba będzie jakoś inaczej to zrobić. Jakoś inaczej trzeba będzie go ugryźć. Siup, siup. Okej, witam. Poczekam sobie na moje całe H P, bo jednak nie fajnie by było z takim H P bić. Wydaje mi się, że każde H P jest bardzo ważne. Hayley, witam Hayley. Czemu nie latasz? No leć. Dobra, już mogę przywoływać w sumie. trzy, dwa, jeden, hop siup. O, przepraszam. Hop siup. Pięści, pięści, pięści to jest najważniejsze tutaj. Okej, okej, jest już, jest, jest lepiej niż było za pierwszym razem, na pewno. Powiedział co wiedział, no powiedział co wiedział. I teraz on sobie postrzela tymi fireballami, co mnie nie interesuje w ogóle. Nie zbafowałem się znowu, zapominam ciągle o tym. A jakby to też jest ważny aspekt. Poczekam sobie jeszcze chwilę na H P, bo to H P jest ważne, mi się wydaje. I po prostu niech się dzieje co ma się dziać, niech się dzieje chaos. Chaos jest najlepszy w tej grze, bo w czasie chaosu nie myśli człowiek logicznie i wtedy jest właśnie najlepiej.
W dół, w górę, w dół, w górę. Uciekamy teraz tędy, cyk, w dół, w górę. Oj. No mówię, to co wtedy się wydarzyło, to było nieporozumienie jedno wielkie. Naprawdę, to, to nie jest ciężkie, to dalej jest worek do bicia. To dalej jest worek do bicia. <laughs> To co się wcześniej wydarzyło, to było po prostu nieporozumienie. Jakby wiecie, wypadek przy pracy, o! <laughs> Tego słowa szukałem ciągle i tyle. I... After Golem. To naprawdę, o, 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 o. Fajnie, że Eye of Golem za pierwszym razem. Jakby wydaje mi się, że będę to jeszcze sobie bił, żeby sobie pofarmić trochę co nieco. Wiadomo, dostaliśmy Beetle Husky, które są potrzebne na Beetlową zbroję oraz dostaliśmy Shiny Stone, który jest fajnym akcesorium. Wiecie dlaczego? Bo eksperyment społeczny. Zabijcie mnie, dzięki. Mam bardzo mało H P, jak widzicie. I teraz jak sobie wezmę tego Shiny Stone'a, to regeneracja H P zwiększa się, no wielokrotnie i dzięki temu jak stoję, to sobie H P regeneruję, co jest fajną sprawą, mi się wydaje, jeżeli i tak muszę poczekać na tę regenerację zdrowia. No i no i po golemie, after golemas, <laughs> tak zwane. Jeszcze będę tego Pixała potrzebował na pewno. Teraz przy użyciu tego Eye of Golem i przy użyciu mojego Avenger Emblemu będę mógł sobie zrobić Destroyer Emblem, ale nie chcę na razie tego łączyć. Na razie sobie zostawię tako. Ach, dobra, wiecie co? A co mi tam, wiecie co? Przestańcie, co ja się będę, co ja się będę oszukiwał? Co ja się będę oszukiwał w ogóle? No co ja się będę oszukiwał? Zrobię sobie Destroyer Emblem, zrobię sobie. Jestem bogaty, mogę sobie zrobić, mogę sobie na to pozwolić, nie? <laughs> Trofeum, oczywiście. Na dworze, ale dziwny taki spaślaczek mały. No i fajnie, ja się cieszę. To pierwsze bicie było niefortunne dosyć, ale wiadomo, jest jak jest, S S, jak to mówią. Tutaj mamy nowego Dalmatyńczyka Spota, mamy Hannę. A nie chcę znikać, nie, ja jeszcze nie chcę znikać. Więc dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on podobał, więc trzymajcie się. Do następnego razu, no i cześć. Piękny dok.